Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadliście. Na początek oczywiście wielka prośba o zostawienie łapy w górę tutaj pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Oczywiście lecimy z drugim dniem z Ligą Mistrzów. Są dzisiaj ciekawe petardy od osób, które już u nas na YouTubie typowały nieraz. Dodatkowo promocja powitalna w Betclicu, cały czas gra bez podatku, ale odpalili też coś dla miłośników tasiemek, bo dodają wam, można powiedzieć wprost, wygraną, dodają wam kasę w zależności od tego, ile zdarzeń macie na kuponie. O tym powiem zaraz nieco więcej. Jeszcze jest zwrot kasy za przegrany kupon, czyli trzy tematy w Betclicu. Na początek jednak chciałbym zaprosić na naszą grupę facebookową. Typy bukmacherskie Obstawiamy nazywa się grupa. Ostatnio wpadły tam nawet fajne trafione kupony, a grupa na Facebooku jest dostępna dla każdego. Mamy tam ponad sto tysięcy ludzi, sto tysięcy ludzi zainteresowanych typowankiem, czyli grupa nazywa się mm, Obstawiamy Typy Bukmacherskie, ale żebyś miał łatwiej, link zostawiam w opisie pod filmem. Jeżeli jesteś zainteresowany, to jak najbardziej serdecznie zapraszam. Jesteś na grupie mile widziany. Wskakuj, link w opisie pod filmem. Powiem, słuchajcie, o tych promocjach powitalnych w Betclicu, zrobimy konkurs i lecimy do kuponów. Jeżeli chodzi o podstawową promocję w Betclicu, no to jest wiadomo, gra bez podatku i to jest dla każdego nowego, stałego, przyszłego gracza. Po prostu tyczy się to wszystkich, więc jeżeli nie masz konta, słuchaj, będziesz mógł z tego korzystać. Gra bez podatku w Betclicu tyczy się każdej osoby. Dodatkowo można zagrać sobie pierwszy kupon za pięćdziesiąt złotych, jeżeli nie wejdzie, oddają kasę. I to już tyczy się każdego nowego gracza. Każdego nowego gracza, który założy sobie konto w Betclic z dedykowanego linku, który jak zawsze jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta od razu możesz zagrać sobie dowolny kupon za maksymalnie pięćdziesiąt złotych. Jeżeli wejdzie, kasa jest twoja, jest ta kasa do wypłaty od razu. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic całą kasę zwraca we freebecie, czyli masz bezpieczny kupon do pięćdziesięciu złotych. Przykładowy kupon widzisz teraz na ekranie, nie? Taka sklejka na dzisiejsze mecze, ale to oczywiście może być dowolny kupon. Twoje pomysły, pięćdziesiąt złotych na to można wrzucić, jeżeli wejdzie fajnie, bo jest kasa nawet do wypłaty od razu. Jeżeli nie wejdzie, to zwracają kasę. Masz zwrot kasy za przegrany kupon do pięćdziesięciu złotych. I trzecia sprawa, to od razu odsyłam osoby zainteresowane tym zwrotem kasy do pierwszego komentarza pod tym filmem, bo tam jest link do założenia konta i odebrania tego zwrotu kasy. I trzecia sprawa, która też będzie się dotyczyła tak naprawdę każdego nowego i obecnego gracza, czyli tak jak widzicie multi-boost. Tutaj po prostu Betclic dodaje procenty do waszej wygranej w zależności od tego, ile masz zdarzeń na kuponie. Wiadomo, że przy tych dwudziestu trzech zdarzeniach jest sto procent, więc można <laughs> powiedzieć, że jest to promocja skierowana do miłośników tasiemek albo osób, które grają sobie po prostu kupony złożone z większej ilości zdarzeń. Ale tak naprawdę już od dwóch zdarzeń macie tutaj lekki bonus do kuponu dodany.
Więc warto tutaj o tym wspomnieć, bo jest to na pewno jakiś tam krok w stronę gracza zrobiony, nie? Że, że gracz po prostu może mieć więcej niż mniej kasy do wygrania na kuponie. Więc jeżeli chodzi o Betclica, trzy tematy są dla każdej osoby, która założy sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Gra bez podatku na wszystko o każdej porze dnia i nocy, zwrot kasy za przegrany kupon do pięćdziesięciu złotych i multiboost, czyli te dodatkowe procenty do twojego kuponu. Całkiem sympatyczny pakiet, jeżeli ktoś by był zainteresowany założeniem konta w Betclicu, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem i można działać. Zanim przejdziemy do samych kuponów, to jeszcze dwa szybkie konkursy. Jeden konkurs oczywiście u nas na Facebooku, typujemy rzuty rożne, kasa w Betclicu jest do wygrania około dziewiątej zero zero, dodanie, zostanie dodany post konkursowy, w którym do wytypowania będą rzuty rożne. Ten konkurs tyczy się każdej osoby pełnoletniej, która ma konto na Facebooku. Serdecznie zapraszam na obstawiamy kropka info na Face'a, link zostawiam w opisie pod filmem, zerknij, o co tam chodzi. No i drugi konkurs oczywiście tutaj na YouTubie, standardowe, symboliczne dwadzieścia ziko do zgarnięcia w Betclicu. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Ano trzeba subskrybować kanał Obstawiamy i zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Paris Saint-Germain a Atalantą. Dopisujcie swój nick gracza, proszę Ciebie, z Betclica. Typujecie do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy do kuponów. Mamy propozycję, tak jak mówiłem, od osób, które już typowały i zaczynamy od propozycji Ada, od, od Adama. pięć na trzynaście kuponów trafionych, cztery tysiące trzysta czternaście profitu. E, mamy szesnasty zero ósmy, ostatnio kupon trafiony dwa razy z rozbitą stawką. Dzisiaj pięćset złotych na tysiąc dwieście czterdzieści pięć, over dwa i pół goli w meczu Bayernu i Chelsea. Wydaje mi się, że typ, który bardzo często będzie się dzisiaj pojawiał na kuponach. No jeżeli sobie spojrzymy nawet na ostatnie te weekendowe mecze jednych i drugich, no to Bayern rozbił H S V pięć do zera, Chelsea zremisowało dwa do dwóch wyjazdowe spotkanie z Brentfordem, czyli generalnie dosyć overowe mecze, jeżeli chodzi o poprzedni weekend. Celowane jest po prostu w overa dwa i pół goli. To nie jest jakiś odkrywczy bet. Wydaje mi się, że też bet, który pewnie większości z Was przyszedłby do głowy, jeżeli mielibyśmy rozkminiać sobie ten mecz. Do tego mamy zwycięstwo Paris Saint-Germain. O! I gol Paris Saint-Germain w pierwszej połowie. Jak wiadomo, Paris Saint-Germain lekko poturbowane kontuzjami, ale wydaje mi się, że oni mają aktualnie taką pełnię składu, że nawet jak Dembele gdzieś tam wypadnie na jakąś dłuższą chwilę, przykładowo, to jest kim go zastąpić. Tutaj mamy propozycję na to, że faworyt, bo zdecydowanie Paris Saint-Germain w tym meczu faworytem jest, że Paris Saint-Germain po prostu wygra i że Paris Saint-Germain strzeli minimum jednego gola w pierwszej połowie, czyli taki no troszkę połówkowy bet, o który ja się zawsze boję, ale trzymam bardzo mocno kciuka. Dalej mamy kupon od Karola, sześć na jedenaście kuponów trafionych, to jest cztery tysiące czterysta profitu. Słuchajcie, był kupon ostatnio e, trafiony dwudziestego siódmego lipca, cztery tysiące na jedenaście tysięcy. Ładny kupon, potem chyba dwa, dwie wtopy się przytrafiły i dzisiaj mamy sześćset i siedemset złotych, czyli mamy rozbitą stawkę na dwa kupony, żeby nie było podatku od wysokich wygranych.
E, no jest to Bodo, ty, jestem ciekawy tego meczu, nie? Jestem ciekawy, bardzo jestem ciekawy meczu Slavia Praga Bodo. E, Bodo w miniony weekend, no powiem wam szczerze, zabawiło się, bo wygrali siedem do jednego z Kristiansund. Generalnie Kristiansund to nie jest jakaś mocna norweska ekipa, ale siedem goli strzelić też, no, to jest wyczyn, nawet z nie jakąś najmocniejszą ekipą, nie? Więc tutaj generalnie mamy pojedynek ekip, które ostatnio w lidze, w rodzimych ligach radzą sobie bardzo dobrze, bo, no bo ta Slavia też ostatnio na weekendzie trzy do jednego z Karwiną wygrała. Slavia aktualnie jest po ośmiu kolejkach ligowych liderem, osiem meczów rozegranych, sześć wygranych, dwa remisy. Bardzo ciekawe spotkanie. Jest wiara w Bodo i widzę to na grupach i na Discordzie, nie? Tutaj mamy zakład na to, że Bodo nie przegra. To już jest w ogóle, nie chcę mówić, że ryzykowny bet, ale myślę, że nie najłatwiejszy. I do tego jeszcze zwycięstwo Liverpoolu. Po prostu czyścioch Liverpool ma wygrać z Atletico Madryt. Atletico całkiem, no może nie mocno, ale troszkę mnie zaskoczyło w weekend, bo bez większych problemów poradzili sobie z Villarrealem, który ostatnio bardzo dobrze w lidze gra. Wygrali dwa do zera to spotkanie. Teraz mają mecz wyjazdowy z Liverpoolem, jest czyste zwycięstwo Liverpoolu, czyli tutaj akurat w tym meczu bez żadnych wielkich kombinacji. Dwa razy ten kupon grany, trzymany kciuk, idę do propozycji numer trzy, która jest od Przemka. Cztery kupony trafione na dziewięć prób, ale tu jest bardzo ładny profit, słuchajcie, bo jest trzynaście tysięcy trzysta dziesięć profitu, a to między innymi dlatego, że trzeciego sierpnia był kupon z pięciu tysięcy na jedenaście koła trafiony i między innymi takie kupony budują ten profit, nie? Dzisiaj mamy spokojnego, można powiedzieć, patrząc na ten poprzedni kupon, spokojnego tysiaka na dwa tysiące sto trzydzieści e, i tutaj mamy, <laughs> a jest też Bodo, ale tutaj, ej, ta, ta sklejka podoba mi się bardziej niż podpórka. Boję się, że ta czysta podpórka jest troszkę bardziej ryzykowna. Tutaj mamy w tym meczu Slavii i Bodo minimum dwa gole zaproponowane, obojętnie kto ma strzelać, ale minimum jednego gola koniecznie musi strzelić Bodo, czyli Bodo musi strzelić gola i w całym meczu mamy ujrzeć minimum dwa gole, to mi się podoba. I mamy jeszcze dorzuconego, no B T T S a, zakład na to, że obie drużyny strzelą gola w meczu pomiędzy Bayernem Monachium a Chelsea, czyli tutaj jest liczone po prostu też na gole, ale na gole po obu stronach, to nawet wystarczą dwa gole, byle po jednym golu po obu stronach, nie? Jest both team to score, tysiąc na dwa tysiące sto trzydzieści i walka o piąty trafiony kupon od Przemasa. Idziemy dalej, czwarta propozycja jest od Pawła, dziewięć prób było u nas na YouTubie, cztery za-, sześć, za-, przepraszam, sześć zakończyło się powodzeniem, sześć kuponów trafionych, pięć tysięcy profitu jest utrzymane i mamy, słuchajcie, trzy mecze wyciągnięte, z czego dwa spotkania na rzuty rożne. To zostawmy sobie rożne na chwilę. Mamy spotkanie Ajaxu i Interu. Tutaj jest propozycja zakładu na to, że zobaczymy albo B T T S a, czyli albo obie drużyny strzelą gola, albo po prostu e, klasyczny over dwóch i pół goli. No, trzeba zerknąć na to spotkanie, szalone spotkanie e, Juventusu i Interu. Ju-, Inter grał w weekend na wyjeździe z Juventusem, cztery do trzech się skończyło. siedem goli e, w tym meczu. Szalone, totalnie szalone, fantastyczne spotkanie. Jeżeli chodzi o mecz weekendowy Ajaxu, wygrali trzy do jednego z Zwo-, Zwolle. Tu, tu albo trzy gole w tym meczu, albo gole po obu stronach, minimum po jednym. No i mamy rzuty rożne. Mamy rzuty rożne Pafosu, które nie do końca mi się podobają. Sprawdziłem sobie ostatnie mecze ligowe, sprawdziłem sobie ostatnie mecze kwalifikacyjne do Ligi Mistrzów i w czterech takich ostatnich meczach, słuchajcie, oni nabijali odpowiednio dwa rożne, trzy rożne, trzy rożne, cztery rożne. To nie jest dużo, nie? To nie jest dużo jak na rożne drużynowe.
No wiadomo, że grają na wyjeździe, są underdogiem, więc też ta linia na rzuty rożne drużynowe nie będzie jakoś mocno wyżyłowana. Mimo wszystko w ostatnich meczach, tylko to powiem, nie? Bo, bo teraz mogą nabić dziesięć i to jest, wiesz, to jest tylko sucha statystyka, ale w ostatnich meczach jest to ekipa, która za dużo rogali nie nabijała po prostu, nie? Tutaj jest linia na rzuty rożne drużynowe i są rzuty rożne Atletico i zobacz jaka, jaka jest dysproporcja. Ostatnie mecze Atletico osiem, sześć, dziesięć i trzy. No to Atletico nabija bardzo dużo rzutów rożnych drużynowo, nie? I tutaj akurat to mi się bardziej podoba niż rzuty rożne Pafosu. Coś takiego od Pawła. E, kolejna propozycja jest od Tomka. Cztery próby, dwie trafione, trzy tysiące sto profitu i tu już jest grane mocniej, bo mamy dwa tysiące złotych na trzy typy, słuchajcie. Zwycięstwo Bayernu, czyli jednak mimo wszystko, znaczy dla mnie też Bayern jest może nie jakimś gigafaworytem w tym meczu, ale lekkim faworytem na pewno jest. Wydaje mi się, że jest to na chwilę obecną na tyle poukładana drużyna, że na własnym terenie Z, z, z bardzo dobrą ekipą, jaką jest Chelsea, ale moim zdaniem też wygrają, więc akurat z tym betem się zgadzam. Mamy minimum jedno trafienie Atletico, Atletico z Liverpoolem na wyjeździe. No generalnie jak sobie spojrzymy na te mecze ligowe e, Liverpoolu, to też nie jest tak, że oni wszystko na zero z tyłu zagrali, nie? Bo mieli szalony mecz z Newcastle, gdzie Newcastle w osłabieniu trafiało gole, tam dwa gole strzeliło Newcastle. E, Bournemouth na inaugurację też strzeliło e, dwa gole z Liverpoolem, przegrywając cztery do dwóch, więc to też nie jest tak, że Liverpool w każdym meczu gra na zero z tyłu, nie? E, tutaj minimum jedno trafienie Atletico mamy i jeszcze over dwa i pół goli w meczu Paris Saint-Germain i Atalanty, czyli po prostu trzy gole w tym meczu musimy ujrzeć. sześć tysięcy czterysta osiemdziesiąt może wrócić. To już, to już jest mocny kupon, nie? To już jest naprawdę mocny kupon pod mocny profit grany. Pędzimy do kolejnej propozycji, która jest od Kacpra. Trzy kupony trafione, siedem prób było u nas na YouTubie, cztery piątki profitu, bo pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć profitu i mamy wyciągnięte trzy typy z dwóch meczów. Mamy rzuty rożne w spotkaniu Ajaxu i Interu. No sprawdziłem sobie te ostatnie mecze jednych i drugich, jak zawsze mam to w zwyczaju. Ostatnie mecze Ajaxu osiem, dziewięć, jedenaście, piętnaście, osiemnaście. Dużo rogali. Dużo rogali w ostatnich meczach. Meczowo Ajax dowozi. Jeżeli chodzi o te trzy mecze ligowe e, Interu, <laughs> czternaście, piętnaście, jedenaście. No są to na chwilę obecną ekipy, które w swoich spotkaniach naprawdę dowożą sporo rogali i spore overy. Często ponad dziesięć rożnych meczowo. Mamy rzuty rożne w meczu Bayernu i Chelsea. Jeżeli chodzi o trzy mecze ligowe Bayernu, oczywiście sprawdziłem. osiem, dwanaście, dziesięć. Też całkiem sympatycznie. Trzy mecze ligowe Chelsea, jedenaście, dziesięć, dwanaście. No niewątpliwie są tu wyciągnięte przez Kacpra rzuty rożne ekip, które naprawdę, tak jak mówię, tak jak wam przytoczyłem, w ostatnich meczach dowożą te kornery, po prostu, nie? Do tego mamy dorzucone też jedno trafienie Chelsea, czyli jest tutaj jednak wiara też w to, że Chelsea jako lekki underdog tego minimum jednego gola załaduje. Podoba mi się ten kupon, podoba mi się ten kupon, bo widzę overowe spotkanie Bayernu i Chelsea, rożne statystycznie mi się spinają, więc muszą mi się podobać. Trzymam za to bardzo mocno kciuka i mamy trzy kupony jeszcze. Jeden z nich jest od Bartka, trzy na sześć trafionych, tysiąc pięćset profitu. Mamy dzisiaj szczęśliwą siódemkę na stawce, bo siedemset siedemdziesiąt siedem złotych na dwa tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć na gole underdogów. I o tyle o ile, bo mamy gol Pafos i gol Atalanty, nie? O tyle o ile ten Gol Pafosu, no wiecie, oni zagrali bardzo fajne kwalifikacje do Ligi Mistrzów, nie? Myślę, że zaskoczyli wiele osób, oczywiście pozytywnie, może też negatywnie, jak ktoś stawiał na przeciwników, to wiadomo jak to jest, ale zagrali bardzo solidne kwalifikacje do Ligi Mistrzów i o tyle, o ile, no jestem w stanie dopuścić, że gdzieś tutaj będą potrafili zaskoczyć trochę ten Olympiakos, że strzelą tego gola, to, to jakoś mniej podoba mi się gol Atalanty, nie wiem, no ale generalnie nie podoba mi się jakoś bardzo mocno gol Atalanty. Oni na razie w lidze grają bardzo przeciętnie, nie? Przede wszystkim te dwie pierwsze kolejki, jeden do jednego z Pisą, jeden do jednego z Parmą, no to nie były dobre mecze Atalanty, nie? Tam gdzieś czytam w, w opiniach kibiców Atalanty, że że to nie będzie dobry sezon, no zobaczymy. Tutaj mamy minimum po jednym golu, czyli generalnie na tym kuponie są potrzebne tylko dwa gole, nie? Pafos musi strzelić, Atalanta musi strzelić i szczęśliwa siódemka może się zamienić w dwa tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć złotych od Bartasa. Zobaczymy, ta Atalanta mnie nie przekonuje, ale to jest tylko wiadomo moje zdanie, które na nic nie wpływa, bo ja wcale więcej od was nie wiem, totalnie nie. Przedostatni kupon jest od Pawła. Trzy razy trafiał, pięć razy próbował, trzy tysiące trzysta osiemnaście profitu. No i tak, jest jeszcze raz ta Atalanta, ale tutaj w tym wypadku mamy rzuty rożne Atalanty, czyli znowu łapane są tak klasycznie rzuty rożne underdoga i doklejone mamy do tego gole w obu połowach, czyli obojętnie kto ma strzelić gola w pierwszej połowie, obojętnie kto ma strzelić gola w drugiej połowie w tym meczu Paris Saint-Germain-Atalanta i Atalanta musi do tego nabić jeszcze rzuty rożne. No i jest ten Inter z podpórą i overem półtora gola. Gdyby nie ten mecz, gdyby nie ten mecz z Juventusem, to podobał mi się, podobałby mi się ten typ. Bardzo mocno. Zakład na to, że Inter nie przegra na wyjeździe z Ajaxem i zobaczymy minimum dwa gole. Ale teraz troszkę takiego, wiecie, takiej wątpliwości ten mecz yy, wrzucił do mojej głowy. No zobaczymy, no. Mimo wszystko Inter pewnie w meczu z Ajaxem jest faworytem, będzie faworytem. Kurs w okolicach jeden osiemdziesiąt pięć na zwycięstwo, to jest w ogóle bardzo fajny kurs. Tutaj jest ta podpórka stosowana, czyli taka awaryjna furtka, minimum dwa gole w meczu. I coś takiego mamy od Pawła, w sumie trzy typy z dwóch meczów, cztery typy nawet niektórzy by powiedzieli. I jest jeszcze jeden debiut, bardzo fajny debiut, powiem ci szczerze. Od Kuby, pięćset złotych, nie? Jeszcze nie widzisz tego kuponu. pięćset złotych na dwanaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt. Powiem ci tylko, że cztery typy są na tym kuponie, gole i dwanaście tysięcy profitu może być z czegoś takiego. Jest to kupon oczywiście wizjonerski, e, fantazyjny, bo nie jest to kupon najłatwiejszy, nie? Mamy over trzy i pół goli w meczu pomiędzy Slavią Praga a Bodo. Jak zerkniemy sobie na mecze weekendowe z poprzedniego weekendu tych ekip, no to Slavia wygrała trzy do jednego z Karwiną, no był over trzy i pół goli. Bodo wygrało siedem do jednego z Kristiansund, no był over trzy i pół goli, nie? Tutaj też dzisiaj ma być over trzy i pół goli. Mamy overa dwa i pół goli w meczu Olympiakosu i Pafosu. Bardzo ciekawy kurs, czyli minimum trzy gole w tym meczu. I teraz zaczynają, <laughs> kurwa, teraz zaczynają się schody. Chelsea, zdaniem Kuby, strzela minimum dwa gole w meczu wyjazdowym z Bayernem Monachium. Chelsea, dobrze słyszysz. Chelsea ma strzelić minimum dwa gole z Bayernem Monachium.
Dlatego mówię, że się zaczynają schody, bo wydaje mi się, że to jest ultra trudny bet. Wydaje mi się, że Bayern... Czekaj, ale zerknijmy sobie, oni zagrali trzy mecze ligowe na razie, nie? Zagrali trzy mecze ligowe. Czy oni stracili z kimś dwa gole? No stracili. Ej, dobra, to może nie jest takie złe. Oni stracili w drugim meczu ligowym dwa gole z Augsburgiem, wygrali trzy do dwóch. Stracili dwa gole z Wehen w Pucharze Niemiec, wygrali trzy do dwóch. Ty, to może to nie jest taki głupi bet. Minimum dwa gole Chelsea i mamy jeszcze do tego over trzy i pół goli w meczu pomiędzy Liverpoolem i Atletico Madryt. Oczywiście, tak jak doskonale widzicie, jest tutaj raczej nastawienie na złapanie wysokich kursów. Cztery takie wysokie, dosyć mocne kursy są na jednym kuponie. No i to generuje ten potencjalny profit, nie? Bo wiecie, dwanaście i pół koła z zestawki pięćset złotych, no to to może być giga profit. Zobaczymy, co z tego wyjdzie na pewno. Będę ten kupon śledził. Typy mamy obgadane. Przypomnę Ci, że masz do odebrania trzy opcje w Betclicu. Jeżeli nie masz konta, Betclic to jest całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher, który po założeniu konta z linku, który zostawiam Ci w pierwszym komentarzu pod tym filmem, daje Ci grę bez podatku na wszystko o każdej porze dnia i nocy. To znaczy jest ten podatek, ale Betclic bierze ten podatek na siebie, czyli masz potencjalnie więcej kasy do wygrania na kuponie. E, po drugie, po założeniu konta możesz zagrać dowolny kupon za maksymalnie pięćdziesiąt złotych. Jeżeli kupon Ci nie wejdzie, to uwaga, Betclic odda Ci kasę, zwracają Ci hajs za przegrany kupon, nie? Dowolny kupon, dowolne typy, dowolne dyscypliny, pięćdziesiąt złotych dajesz, masz, masz bezpieczny kupon. Wejdzie, kasa do wypłaty, nie wejdzie, oddają Ci hajs, to jest druga opcja. I trzecia opcja dla miłośników, no powiedzmy tasiemek, Betclic dodaje procenty do Twojej wygranej w zależności od tego, ile masz zdarzeń na kuponie. Czyli po prostu im więcej zdarzeń na kuponie, no boosta po prostu robią, nie? Tym więcej kasy masz do wygrania. Taką całą rozpiskę wrzucam Ci teraz na ekran. No to tak jak mówię, dla miłośników tasiemek, którzy rzucają po dwadzieścia typów na kupon, to to jest złota sprawa, nie? Więc można sobie te tasiemki w Betclicu popróbować i można mieć potencjalnie więcej kasy po prostu do zgarnięcia. Więc te trzy opcje dotyczą Ciebie, jeżeli założysz sobie konto w Betclicu z linku, który zostawiam Ci w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Wszystko mamy na dzisiaj obgadane. Trzymamy kciuki za kupony, trzymam kciuki oczywiście za Wasze kupony, jak macie coś pograne i słyszymy się jak zawsze jutro. Dobrego dnia, pozdro, siema, elo! No i nara!